Halo, to cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcinek z Never Alone Ki Edition. To co? Mm. Myśmy skończyli tu? Już nie pamiętam gdzie. No dobra, chyba tak. No dobra, piesek. Dobra. No to U P. Aha, tu mamy to teraz. Ja piejdoję. No słuchajcie, to nie będzie łatwe. Muszę ten listek stanąć tak, że będą dwa. Oj, przepraszam. Wiem, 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 wiem wszystko jak. Tylko czekajcie. Czyli widzę, że zaczynamy oczywiście. Zaczynamy od pokazu skilla. Dziołcha, ty nie tu. Ty idziesz na dół. Aj! Dobra, bujamy się. Gdzie trzeba tutaj ogarniać? Mm, dobra, mam nadzieję. No.
No. Dobra, co robimy teraz? Mm. Okej. Dobra, achievement. Robię wszystko, co żyje. Hmm. Ładnie tutaj, nie? Daleko jakaś padła śmieszeczka, no i dobra. Nie to. Aha, bo to woda, dobra. Dobra, chyba będziemy wychodzić pomału już na powierzchnię. Dobra, Lisek, to jedziemy z koksem. Adios, Raus. Przepraszam, i co dalej, bo ja teraz... Czekajcie, bo tam chyba coś było. Dobra, jeszcze raz.
Dobra, moment, bo coś teraz ja... Teraz ja czegoś sam nie ogarnąłem. Hop. No nie o to mi chodziło. Hop. Eee, lisek. Co ja niby mam? A, dobra. Dobra. Już żebym ogarnął. O. A ten filmik to co? Bo nie kapuję teraz. Pewnego dnia pomyślał sobie, co prawda, że taka jest pogoda. W ogóle idzie to nagrywanie tak. Ech, sorry, ale po prostu muszę sprawdzać, bo już... O.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu suvluaġaik aġviġum qiŋamigun. Suvluaġaik aġviġum siḷamun ilaakataktuak siḷamun. Tipiniġaik saaŋanun nunaaqqim.
Jak się umyli, jak oni cały czas byli w wodzie, nie? <laughs> O, też takie trochę... No ale dobra, idziemy dalej. O. Będzie ciekawie teraz, słuchajcie, moi drodzy. Teraz będzie już, już nie jest tak ładnie hop siup. To, to, że jesteśmy teraz na dworzu, to i tak nie znaczy, że, że będzie dobrze. Bo się nic takiego nie zapowiada jeszcze.
Taamna nunaaqqiq iññitqiŋaiññiqsuq. Tainnaptauq piŋavlugu niviaqsiaġrualugum aimaaġviatun.
Eee... Czekajcie. Hop. Hop. Czekajcie. Hop. Hop. Nie, tak nie. Hmm. A tak? Nie. Dobra, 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 dobra. To by był... To był zły pomysł. Dobra, czekajcie. Jeszcze raz to ogarnijmy to. Hop.
No i dobra, i co z tego? Chyba że teraz ma coś lisek zrobić, wiecie? Hop! No nie. Lisek nie, no to ja już też nie wiem teraz. No. Jeszcze raz, czekajcie. Tak. Teraz hop. O. Dobra, teraz ja. Teraz już żebym ogarnął, co trzeba zrobić. Hop. No i dobra, to teraz idziemy. No dobra, to idziemy dalej. Hop. Okej.
Kiguġayat qaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
Okay. Czekajcie, bo coś... Hmm. Nie wiem, czy to w tą stronę? Nie. Aha! Okej, czy to będzie szybka akcja, słuchajcie. Okej. Aha. Okej, tak. Yeah. Słuchajcie, musi mi się telefon ogarnąć. O, dobra. Gdzie on skacze? Co jest? No, lisek to co? Może najpierw lisek. No, czekajcie, wracamy. No, chodź tu.
Tylko że lisek... No ale w którą stronę on skacze? No szkur! No lisek, chodź tu. Ja pierdoczę. Ja się już cały gotuję po prostu w środku, nie? No szkurka wodna lisek. Weź się ogarnij, bo ja wiecznie żył nie będę. <laughs> Ta gra po prostu robi to chyba na złość teraz. On, on za wcześnie skacze. Szkur! Czekajcie, wejdź na to. Hop. Ja pierdoczę. Nieogarnięty lisek. Taki będzie dzisiaj od, tytuł odcinka. No i gdzie on skacze, powiedz mi? Gdzie? Kurwa, gdzie? No czemu on tam nie skoczył? <laughs> Ja pierdolę. Słuchajcie, próbuję ostatni raz i po prostu... No bo to nie ma sensu, no. On dzisiaj po prostu jakoś... Stwie... Czekaj, lisek, odwróć się. Mm, działka. No i on z automatu skacze, ale nie w ta strona, co trzeba. No! Huh. Jezu. Teraz się cieszę. Stój tam. Teraz tylko ja.
Oglądaj Zorza Polarna.
Kiġuġayat siḷiagaaqhutiŋ siḷamiñ ivaqłiqsut naalaġnilaitchuanik utuqqanaanun.
Czekajcie. To teraz będzie. Okej, dobra. Słuchajcie, to, to sobie ogarniemy sobie w kolejnym odcinku. E, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. I cóż, no... Mm, niedługo widzimy się już w kolejnym. I cóż, standardowo, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia. Więc się trzymajcie. No i cześć. Do następnego. Pa, pa.